Przepraszam was, widzowie. Niestety zrobił nam się źle filmik. Filmik się nie nagrał. Chcę wam pokazać, co stworzyłem na nim. Skrzynia, w niej mamy diaks, TNT i złoto. Ona musi być ukryta. Musimy zapamiętać, jest pod piecem. To jest skrzynka awaryjna. Skrzynia awaryjna. Stworzę sobie jakiś... Dobra. I no łuk dam do mojej ultra skrzyni. Na razie. Żelazny kilof. Łuki dam do mojej ultra skrzyni. Nie no, ale to też dam do mojej ultra skrzyni. No szybko, szybko już. Torcze, torcze. Już szybko zrobiłem sobie torcze. Mam jakieś zbędne rzeczy? Trochę tam zbędnych rzeczy mam. Nie no, ale da się przeżyć. Z tymi zbędnymi rzeczami. Ale żelaza! Ale żelaza! Stworzyłem ten kamienny kilof, żeby nie wiedzieli, że ja tutaj diaksowy kilof mam. Żebym jako pierwszy był bogaty na tym serwerze. Bo na pierwszy zacząłem grać. Oczywiście im tam jakąś pomogę, jakimś złotem czy czymś mu dam. Im dam na start jakieś itemy. Albo nie, nie wiem. Tylko że ja nie jestem bogaty. Mam tylko jednego diaksa w odłożeniu. Nie no, ale jeden diaks w odłożeniu. W tajnej skrzynce.
Nie no, już będę miał prawie na seta. Ej, widzowie. Znalazłem twierdzę endową. Twierdza endowa. Widzowie. Na razie tam nie idźmy. Ale widzieliście to, widzowie? Twierdza endowa. Dobra, zbiorę ten węgiel. Zbiorę węgla trochę. Trochę węgla. Zasypało mi węgiel. Dobra, ale trochę go zbiorę. Dobra, już. Zebrałem trochę węgla, mam 20 żelaza i niezbyt jedzenia. Jeszcze trochę węgla bym mógł zebrać, żeby mieć węgla, bo jakoś trzeba mieć węgla w sumie. Dwa odcinki mogę zrobić z kopalni. Tak, dwa odcinki mogę zrobić w kopalni. No, nie wiem, czy wy chcecie, żebym z wami nagrywał, jak chodzę po takich miejscach. Dobra, wchodzimy tu. Wchodzimy. O! Żelazo i jabłko. No. Dokładnie. Szukam i szukam tego jakiejś skrzynki i nie mogę znaleźć skrzynki. Wejście do cave'a. Kto mnie atakuje? Szkieletor. Chodź, szkielet.
Dobra. Idziemy, nie przejmujemy się tym typkiem. Omijamy pająka. Dobra, spadam stąd. Biorę żelazo i spadam. Bo za chwilę się w tej twierdzy zgubię. Dobra, już lecę. Jeremy Mo. Już. Trzeci łuk! Jakim cudem? Szybko chleb. Miecz. W secie są, w secie. Bez seta, bez seta jest. Dobra. Ja go wezmę łykiem. Nie możemy umrzeć. Nie, że szkielety mogą wychodzić ze swoich wyjść. O nie. Mamy mało zdrowia, naprawdę. Jakiś szkielet. Ile ja mam łuków? Ile ja mam łuków? Co to jest za fart, żeby z każdego szkieleta... O, weszłem tu. Free żelazny kilof, to... I więcej jabłek, dobra. Chyba wracam z tego diaksobrania. Dobra, idę za tymi pochodniami. Idę. Dobra, zjem sobie szybko tego. Wchodzimy na górę. Szybko, dobra. Skrzynka. Pusta. Twierdza endowa. W trzecim odcinku znalazłem twierdzę endową. Jeszcze przypadkiem, jak chodziłem po kejwie. Przypadkiem chodząc po kejwie, znaleźć twierdzę endową. Trzeba mieć farta. Ej, gdzieś tutaj jest moje światło? Czy coś? Ej.
Nie wiem, czy stąd dzisiaj wyjdziemy, widzowie. Pewnie nie. Pewnie stąd nie wyjdziemy. Pewnie stąd nie wyjdziemy. Pewnie stąd nie wyjdziemy. Ale chociaż warto znaleźć sobie dość dużo żelaza. Wyjdę stąd poza filmem. Dobra, na tym zakończę ten film.